Co byście zrobili, gdybyście odkryli w swoim domu sekretne wyjście? Takie, o którym nikt inny nie wie. Zaraz pokażę wam sekrety, które mogą kryć się w waszych zwykłych ścianach. Od zapomnianych przejść po cuda techniki. Nie uwierzycie, co znalazłem. Siema, z tej strony Tytus. Witajcie w testach i eksperymentach naukowych, gdzie dzisiaj zagłębimy się w tajemnice architektury. Zwykłe domy często kryją w sobie więcej, niż można przypuszczać. Gotowi na przygodę? Zacznijmy od czegoś bliskiego. W małej wiosce pod Krakowem ktoś odkrył drzwi za obrazem w starej kamienicy. Dokąd prowadziły? Do piwnicy, której nie było na planach. Historycy twierdzą, że to kryjówka z czasów wojny. A co z waszymi ścianami? Może i u was czeka jakaś tajemnica do odkrycia. A teraz skoczmy za ocean. W Ohio w Stanach Zjednoczonych pewien mężczyzna znalazł schody pod dywanem w salonie. Zupełnie przypadkiem przesuwając meble. Dokąd prowadziły? Do schronu przeciwatomowego z lat 50. z czasów zimnej wojny. Wyobraźcie sobie, że nagle trafiacie na coś takiego. Czasami wystarczy spojrzeć na swój dom z innej perspektywy. I nie myślcie, że nowoczesne domy są nudne. W Kalifornii działa firma o nazwie Hidden Passage. Budują oni drzwi z czujnikami ruchu. Otwierają się tylko, jeśli stanie się w odpowiednim miejscu. Chcecie pobawić się w detektywów? Chwyćcie latarkę, sprawdźcie kąty i zobaczcie, czy coś się rusza. Ja znalazłem luźną deskę podłogową u siebie. A wy? Od wojennych kryjówek po sprytną technologię. Wasz dom może być pełen niespodzianek. Domy to nie tylko miejsca do mieszkania, to zagadki czekające na rozwiązanie. Idźcie sprawdzić swoje i dajcie znać, co znajdziecie. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych eksperymentów i dajcie znać w komentarzach, czy wasze domy kryją jakieś sekrety. Do zobaczenia w kolejnym teście.